Ogień, uwaga.
U, u, nie widać ognia. O, teraz widać.
No i, no i koniec.
Się.
Sam się
<laughs> Nie
Czekaj, czekaj.
podpalił.
Pali się.
Zaraz będzie, poczekaj.
<laughs> Już widać.
Pali się.
Ale płonie, ale płonie.
Obalić
Świat.
Piorun, panowie.
tyrana, obalić tyrana Psotka.
Dokładnie.
Nie mów.
Niech żyje rewolucja, niech żyje wódz.
Ja, ja nic nie mogę zrobić na to. Nie moja wina.
No,
Zaraz psotek wybuchnie.
Nemeczek się pali, Nemeczek się palił.
no ja za Już nie, już nie.
<chuckles> Niech żyje.
Idę zobaczyć, jak to tam u was wygląda.
<laughs>
Ja patrzę na Nemeczka.
Zobaczmy.
Pali się, opalić tyrana.
Weź zbanuj psotka, już weź już zbanuj tego psotka. To już będzie...
Nemeczek zniknął z pola widzenia.
Boże.
Wejdzie na serwer, zobaczy to i już nic nie będzie, nawet kopuły.
On nie zobaczy, bo on jest gdzieś w Wypizdowie Wielkopolskim.
On gra w skate'a teraz.
Gdzie on jest? Co on w Wielkopolsce robi?
Ale się pali, tu
O, zdechł.
W fortecy jest tam gdzieś daleko, trzeci
jest.
Pali się jak
fortecy.
Gdzie?
skurwysyn.
No w tym, y, jak masz do endu ten, o.
Do tego od pięciu godzin gra w skate'a.
Struktura do endu, jak potrzebujesz, jak wchodzisz. Stronghold, o.
Panowie,
To tam jest.
niech żyje wódz.
Siema. Dokładnie.
Niech ży- precz z tyranią.
Jebut.
Hurra!
Precz.
Ale to pięknie wygląda, jak się pali, takie zgliszcza
Precz.
Panowie, co, co wy na to, żeby wszyscy zrobić water bucketa teraz na to?
już.
Nie mam, nie, nie mam.
Nie ma water bucketa.
Tak z max wysokości. No to zrobimy.
Też.
No już, no już robię. <laughs>
<laughs> O, strzelają!
Który to pies?
Strzelają w nas.
O, umrę.
O kurwa! Creeper!
I umieraj.
<laughs> Kurwa, na creepera lecę!
Dobra.
Ej, nie ma water bucketa.
I boom.
Co? Czemu, czemu to wybuchło tam?
No bo Nemeczek jest bombowym chłopakiem.
Kurwa, czekaj.
Ej, takie pytanie. Yy, nie mogę mieć... Czy... Dobra, jestem głupi, ale to zrobię.
Kolejny.
Ned, zrobię sobie netherite'owe tearsy do zbroi.
Dobra, wywiad z podpalaczem. Wywiad z podpalaczem.
Hell yeah.
<chuckles>
Czemu to zrobiłeś?
Tak, słucham, słucham. Bo niech żyje rewolucja. Pozdrawiam serdecznie. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Teraz, teraz przeprowadzę wywiad.
<laughs>
<chuckles>
No, mów.
No, trzymałbym teraz w ręce narzędzie zbrodni, ale niestety już się zużyło całkowicie.
Trzymaj.
<clears throat> A dziękuję, dziękuję.
Masz, za służbę reżimowi, masz bruk.
Co masz jeszcze do powiedzenia?
Dziękuję, dziękuję. Kurde.
Masz chleba.
O kurde. O obsypywany.
Masz. Co, co jeszcze mogę ci dać?
E, jeszcze trochę
Masz czterdzieści
O kurde.
tego.
pięć lazurytu.
Masz żelazo.
O, żelazo, moje pierwsze żelazo na tym serwerze.
Szkła trochę, no.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Znaczy pierwsze, no pierwsze ukradłem Noblowi.
Masz przepalone.
Dziękuję, dziękuję.
The crafting.
To to zaszczyt. Kurna, ile ty tych craftingów mia
Dobra.